<clears throat> Ale właśnie mówię, no jednego zdjąłem. <laughs> Kurde, że tego nie nagrałem, no. A życiówkę miałem, nie? Cholera jasna.
No co, to też nie jest ten klucz? Nie no, kurwa. Jaja? Unloko... Dobra, to ochotnikiem przyjadę. Najwyżej.
Oho, ktoś do mnie napierdala, chyba. Kurwa mać.
To.
Ktoś strzela.
Możesz mi szybko dać kod do bramy w środku?
Nagrywam.
User left your channel. User joined your channel.
Kurwa, ten w śmigłowcu, ten nagrywa. Jesus. Jaki jest kod?
Cicho, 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 cicho. Ewidentnie ktoś napierdala.
Podaj mi kod do bramy, to wyjadę już po ciebie.
Od środka?
Tak.
dwa osiem dwa.
Dzięki.
Dobra, chuj. Kurwa, skąd oni napierdalają? Ale zabiłem typa. Kurwa, no, chuj. To jest pewnie samobójstwo, że to podbiegam.
Jakie masz kordy?
Nie wiem.
Jak to?
Nie mam G P S-a.
A mniej więcej obok czego to było?
Czekaj chwilę.
A gdzie masz zaznaczony punkt? Na mapie?
Na Humvee crash.
Ale nie ma już tej misji, bo jest skończona.
Faktycznie. Czekaj.
To kordy mi podaj swojego znaczka.
Sekundę. Okej, czekaj, już ci daję. Na prawo. Ja jestem przy pasie startowym.
No i co? Wiesz mniej więcej już?
Ale tu napierdalają wszędzie. Słuchaj, to jest zero czterdzieści dziewięć, zero czterdzieści dziewięć. Tak, tak, czterdzieści dziewięć połączone z pięćdziesiąt. czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć połączone z pięćdziesiąt.
Dobra, i z, i z czym?
czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć, tak z prawej strony w ogóle, przy, na linii, nie?
czterdzieści dziewięć północ, czterdzieści dziewięć lewo?
Góra czterdzieści dziewięć, lewo czterdzieści dziewięć.
Dobra.
Fu, pięćdziesiąt, czekaj. Nie, czekaj.
Le, lewo pięćdziesiąt czy góra pięćdziesiąt?
Poczekaj, bo ja się na nowo... Na nowo ci podam te koordynaty, postaram się dokładnie. Czekaj, tu jest jakiś las. O, idę dobrze, czekaj. Okej, siedemdziesiąt dziewięć metrów. Jest idealnie. Słuchaj, ja jestem zero pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt. W prawym do...
zero pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt.
Tak, zero pięćdziesiąt jeden góra, pięćdziesiąt lewo.
Dobra.
W prawym dolnym, dolnym rogu.
W prawym dolnym rogu, tak? Tego kwadrata.
Tak, w tym lesie leżę.
Dobra. A misja gdzie jest?
Dobra. A misja jest, jak spojrzysz na mapę, to to pole y, pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden. Jakoś tak.
pięćdziesiąt...
pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden, te okolice.
pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden to jest las.
Stój. pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt. Jakoś tutaj, w tych okolicach.
Czyli, ale generalnie podjadę od góry. pięćdziesiąt cztery, tak? Czyli, aha, czyli po prawej na mapie, tak?
Poczekaj. Tak, tak.
No co chcesz? Nie mogę, bo mam jednostkę. W weekend. W weekend. W sobotę, niedzielę mam weekend. W jednostce jestem. Dobra, jestem tutaj cały czas.
I co, strzelają tam?
Powiem ci tak, tutaj jest, nadal leży ten trup.
Oni się ktoś tam między sobą strzela? Boty leżą czy coś? Tam się gracze strzelają?
Nie wiem, ktoś strzelał w okolicy lotniska, tylko nie wiem teraz czy...
A czy ja mam cię przyjechać zabrać, czy przyjechać i coś zrobić, czy co?
Słuchaj, ja obserwuję teraz tego Humvee Crasha, tak? Typ, który go zdjął, leży i na glebie i tu, tutaj jest martwy.
No.
Lot nie jest zebrany, więc zróbmy tak, że ty podjedziesz, ja wyskoczę, za, zrobisz tak, żeby zasłoni, żeby mnie zasłonić od strony lotniska, czyli postawisz między jednym Humveekiem a
Ale... No.
User joined your channel.
Na misji jesteście?
postawisz się pomiędzy... Tak, tak, postawisz się między Humveekiem, ja po prostu wybiegnę, zlotuję wszystko.
Tak. Dobra, tylko musisz mi podać dokładne kordy, gdzie jest ta misja, żebym ja tam wjechał.
Okej, czekaj, już ci podaję wtedy. Okej, to jest pi- pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt jeden na mapie masz.
pięćdziesiąt jeden góra, pięćdziesiąt... pięćdziesiąt pięć góra, pięćdziesiąt jeden, tak?
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć góra, pięćdziesiąt jeden dół.
pięćdziesiąt pięć góra, pięćdziesiąt jeden lewo.
Fu, lewo, <laughs> dobra, sorry, bo kurde, ojciec mi tu
Dobra, zaznaczyłem.
Poszli, poszliście z bazy, tak?
wchodzi. Ojciec... Ojciec mi tu wchodzi co chwilę i...
Tak. A co, chudyr?
Nic, naprawdę nic, kurwa, po prostu...
No mów, no kurwa, no na, na misję pojechaliśmy.
Mieliście poczekać, poszedłem zebrać ludzi, mieliśmy, kurwa, po, po, polatać helikopterem, po, pozbierać rzeczy.
Ale ty mi powiedziałeś tak, dobra, to ja sobie idę pozbierać rzeczy i po czym się przelogowałeś i chuj, i cisza. No to...
Nie, to ty, kurwa, szedłeś, szedłeś na... Po, przywiozłem koguta, przywiozłem drugiego, bo przywoziłem wszystkich na tym, mieliście czekać, mieliśmy coś robić, kurwa.
No to weź briefcase'a i leć z chudym, znaczy z kogutem.
No.
Do safe zone'a. Przecież wam tam nikt nic nie zrobi. A my w tym czasie dojedziemy akurat do was tym, wodnikiem.
No, to słuchaj, musi się tutaj wpierdzielić po mnie, nie? Ja jestem, słuchaj, spójrz, ja jestem, wiesz gdzie? Na czubku.
Dobra, już mi ty nie tłumacz, gdzie ty jesteś, już tak kurwa natłumaczyłeś, że już zgłupiałem. Dałeś mi kordy, kurwa, misji, ja tam jadę.
Tak, ale to ja jestem... Ja jest,
Ja jestem dziewięćset metrów od tego, tego, także...
tak, a ja jestem na mapie w... Jak będziesz miał taką kubkę... Kurwa, kubkę zieleni, spra-
Dobra, Sid, nie, dobra, ogarnij się. Jestem osiemset metrów od celu, który mi podałeś, ja tam jadę.
A, że, a żebyś wiedział, że bardziej wiedział, to jadę od północnego zachodu.
Będziesz jechał z góry?
Wschodu.
Dobra, czyli jedziesz z góry tej górki, nie? W dół.
No, z góry. Z góry w dół, tak, dokładnie.
Poczekaj, ja...
Jestem pięćset metrów od celu.
Poczekaj. Ja podejdę pod krzaka, zobaczę, spróbuję cię zobaczyć.
czterysta pięćdziesiąt. Widzę kłada, widzę golfa. Dobra, biegnij już tam.
User left your channel.
Co?
Biegnij tam już.
Czekaj, słyszę cię, słyszę cię.
No jadę już, jestem tu przy samej bazie. Gdzie mam się zatrzymać?
Gdzie ty kurwa jesteś?
Gdzie? O kurwa, nas... Popatrz, gdzie jest baza. Popatrz, gdzie jest misja.
W prawo, w prawo, w prawo, twoje prawo, twoje prawo. Twoje prawo.
No to biegnij tutaj, a nie moje twoje prawo. Macie tu przywieźć? Czy co?
Tak, chodź tutaj, tu widzisz mnie? Biegnę.
A.
Ładujemy się. Zanim nas ktoś odjebie.
Ładuj się szybko, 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 szybko.
Dawaj, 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 ładuj. Oddaj, no. Kurwa, to jest, tam strzelali z tyłu.
Na lotnisku.
Słuchaj, weź się, zastaw, zastaw mnie tak od tej strony, teraz od twojej tyłej. Tak, jakoś tak, no, no. Cio.
Dawaj, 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 dawaj. Szybko, jedną skrzynkę, dawaj, zbieraj ją.
Kurwa mać, no.
Zbieraj szybko.
Czekaj, zabieram kryształy, no, najważniejsze. Ten koleś też coś miał.
Dobra, olej, kurwa, no.
Koleś miał, on będzie miał kryształy pewnie. Biorę, czekaj, patrzę drugie.
Już?
Sekunda.
Nie zbieraj pierdół, tylko najważniejsze i spadamy. Chodź.
Dobra.
Siadaj, siadaj.
Wbijam. Dobra. No, spierdalaj. Mission. Dobrze było, zabrałem sporo broni. Pięć broni i kryształ.
Ale ty mi tak nie tłumacz następnym razem. A nie, sorry, pomyliłem się. A nie, sorry. A nie, dobrze mówię. A nie, znowu mi się pomyliło.
Ale co, co?
Z tymi kordami. Nigdy tak więcej nie rób.
Sorry, po prostu miałem na głowie, mówię, ktoś, ojciec mi coś gada, ty coś gadasz, jeszcze potem, no mówię, za dużo tego naraz, nie?
Mhm.
Się, ja się skupiam na jednej rzeczy, nie mogę robić wielu rzeczy naraz.
Jedziemy do safe zona, czekaj.
Ta.
Do basza.
Słuchaj, mam...
Co?
No mam kryształ jeden, nie?
Jeden?
Ta.
Myślałem, że dwa będą.
No kurde, jest jeden, no bo jakbym dłużej tam posiedział, to bym zebrał, nie?
No dobra. A co, a był drugi i go nie wziąłeś, czy co?
No chyba był drugi, nie wiem.
Dobra, pierwszy.
Ja bym go musiał zobaczyć, nie?
Mhm.
Dobra.
Go będzie kupić.
Jedziemy, bo kurde, te, zbierzemy tą resztę.
A masz broń?
Tak, M, M dziewięć S D.
Tylko?
Yy, o tak, o tak bym, o tak bym jako
Czekaj, M sześć... Dobra, M sześćdziesiąt jeszcze mam.
Z amunicją?
Tak.
Czekaj, rzucam w las kanoniku.
Dobra.
Jezus Maria, masakra, co on ma za spinę, nie?
Ale ma trochę racji. Ja go rozumiem. Przecież przechodziłem przez to sam. Wiem, że to kurwa.
Nie, to też prawda, to wiadomo, tylko bo, bo niektórzy naprawdę lecą, wiesz, podpierdalają po dziesięć bloodbagów na chuj mi to.
Dobra, ty się skup teraz. Nie gadaj nic, tylko się skup, oglądaj dookoła. Skup się, nie rozkojarzaj się nigdzie.
Plus.
To jest możliwość, że ktoś już tam zbiera.
Wiem o tym, wiem. Wpierd-, wpierdoli się tam na chama. Ja wtedy się szybko zdesantuję i zapierdolę jak co. Wiedź w bramę.
Obserwuj, czy kogoś tam nie ma.
Co?
Obserwuj, czy kogoś tam nie ma.
Sprawdzam, patrz. Cały czas, tylko ja, wiesz, już się robi ciemno, więc...
Przed nami.
Co?
Przed nami.
Widzę.
Misja.
Widzę, widzę. Właśnie patrzę. Jest auto.
Botów nie ma. Nie ma plecaków.
To chujnia. Ale czekaj, może coś będzie jeszcze z tych tych. Dawaj, zostaw mnie tu.
Kojot leży, po środku. Bierz tego kojota i wsiadaj.
Poczekaj. Kurwa, no. No celuj na to. Czekaj, ja tu... Plecak, no kurwa, dawaj, no. Czemu nie mogę? Jest, take, czekaj, take backpack, backpack. Super, kurwa, no. Padłem.
Strzał, wsiadaj. Nie żyjesz?
Y, nie, żyję, żyję, ale mam ten.
Nie żyjesz?
Blood pięć tysięcy. Jak możesz mnie zostawić, nie?
Nie zostawię cię, kurwa, wsiądziesz tu, ja cię przykryję. Widzę typa. Idę go pierdolnąć.
Ja się ten, wezmę bloodbaga se.
Połamany, nie żyje.
Co?
Zabiłem go.
Tak? Idę do niego, biegnę.
Ty tam kurwa leż, ja cię zaraz garnę.
Leżę. Krwawie.
Bandażuj się.
Przejechałeś typa?
Tak.
Poczekaj, bo kurwa ja nic nie wziąłem, ja pierdolę no. Take check backpack, no weź to.
Wziąłeś jakikolwiek plecak?
Poczekaj, biorę.
Siadaj, kurwa. Podam. No weź.
Tak, mam check. Czekaj, jeszcze sekunda, we.
Siadaj. Siadaj!
Dobra. Jestem, jestem.
Zostaw plecak. Zostaw plecak. W środku.
Czekaj, już, no zostawiłem.
Zawiozę cię do trupa.
Kurwa, ale tutaj... Dobrze, że ja nie padłem, nie? Tu jest na wprost?
Tak, wysiadaj. Uważaj Z. Uważaj Z. Z.
Mam ponapierd... Nie mam cichej, kur... Nie, czekaj, mam cichą. Gdzie on jest, kurwa?
Potrącę go, czekaj, czekaj.
Padł, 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 nie rozjedź mnie!
Lutuj, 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 lutuj.
Lutuję. Backpack najpierw. Dobra, noktowizja, mapa. Crowbar. Yy.
Szybko go tak lutuj. Szybko, szybko, szybko. Dawaj, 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 dawaj.
Holo.
Kurwa, żadne kole, najważniejsze rzeczy tylko. Nie zawracaj sobie dupy takimi rzeczami.
Holo powiedziałem!
Wsiadaj.
Już wbijam. Dobra. Dobra, dobra.
To za długo, jak ci mówię wbijaj, to zostawiasz, wyłączasz i od razu wbijesz.
Dobra, staram się wziąć jak najwięcej, żeby potem się nie pruł, nie?
Rzucaj wszystko.
Co?
Rzucaj do samochodu.
Dobra. Czekaj, backpack. Wrzuciłem.
Coś tu, coś tu jeszcze zostało ciekawego, czy już wszystko?
Crowbar map. Tam są jeszcze dwie skrzynie w chuj broni jest. Weź mi tam podrzuć. Sobie. Czekaj, no no, zwolnij. Take check backpack. Biorę pak backpacka.
Weź, nie, nie bierz Czecha.
O co, który?
Weź kojota, duży jest obok. Zbieraj bronie i wsiadaj.
Czekaj, bo kurwa nie mogę nacelować, żeby wziąć ten open take.
Pierwszej osoby, prawy enter wciśnij.
Take, dobra, take bike, backpack kojot, biorę, biorę. Wziąłem.
Zbieraj bronię szybko.
Zbieram broń szybko, czekaj. Otwieram backpack, ładuję.
Amunicja do M dwa cztery dziewięć.
Nie bierz amunicji, same bronie.
Dobra, Maka M dziewięć K S D. Jeszcze druga skrzynia szybko.
Tam już, to, tam już nie ma broni, siadaj, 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 siadaj.
Czy jest topas, topas mam. I etol.
To bierz. Bierz i siadaj.
Plywood coś?
Zostaw, siadaj już, zostaw resztę, już siadaj, olej, siadaj.
Dobra. Czekaj no. Daj mi, kurwa jeszcze. Stój!
Siadaj, kurwa no!
Dobra, jedź, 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 jedź.
Ja pierdolę.
Dobra, spierdalaj z tym. Co jest, Borys?